Ma wpływ na wzrost popularności.
Proszę Państwa, 5000 metrów mężczyzn Joshua Cheptegei 12:35,37, ale również mamy przecież rekordzistę Polski Bronisława Malinowskiego 13:17,69, rok 1976. Od tego czasu nikt tego rekordu nie poprawił. Bliscy byli Jerzy Kowol, Ryszard Kopijarz, tacy dobrzy biegacze, bardzo dobrzy z lat 70. Oni osiągali na tle zwłaszcza ówczesnych rywali bardzo przyzwoite rezultaty. Najwięcej razy w historii polskiej lekkiej atletyki dystans 5000 metrów wygrywał Zdzisław Krzyszkowiak, pięciokrotnie. 5 razy też Krystian Zalewski, to nasze czasy, też przeszkodowiec notabene. Józef Noi, 5 razy przedwojenny rywal Janusza Kusocińskiego, czołowy biegacz Europy tamtego okresu. Jerzy Kowol czterokrotnie, Bogusław Psujek czterokrotnie, Michał Bartoszak też czterokrotnie, Kazimierz Zimny, medalista olimpijski z Rzymu, również 4 razy. Janusz Kusociński trzykrotnie wygrywał i Bronisław Malinowski także trzykrotnie i Michał Kaczmarek. A tutaj mamy zupełnie inne pokolenie, 19 biegaczy, na razie Jastrzębski, zawodnik Dukli Akademii Warszawa, rekord życiowy 14 minut 4 sekundy 62 setne. Kamil Jastrzębski zatem dyktuje tempo. Gos, znamy go doskonale. Mateusz walczył dla Polski. Drużynowe Mistrzostwa Europy w ramach Igrzysk Europejskich to jego występ i jego cenne punkty. Biegacza RLTL Optimy Radom. Młodego zawodnika, 21-letniego, który w tym sezonie ustanowił rekord życiowy 13 minut 52 sekundy 61 setnych.
Jest tam też lider tegorocznych tabel, Szymon Żywko. Znamy go też z dystansów nieco krótszych, ale tutaj pewnie ma ochotę na odegranie ważnej roli. No, ciekawe będzie ta rywalizacja. Tutaj stworzyły się już od samego początku dwie grupy. U pań przez to wolne tempo to mieliśmy przez pierwsze 3 kilometry, tak jak powiedziałeś, kolarską stójkę niemalże. No i to też powodowało, że w bliskich odległościach zawodniczki między sobą biegły. Gos teraz obejmuje prowadzenie, tak jak Przemek mówił, pamiętamy jego dobry, bardzo dobry występ na drużynowych Mistrzostwach Europy. Zdobył te punkty, które pozwoliły nam stanąć ostatecznie na podium.
Będziemy zatem cały czas podglądać te wydarzenia. Przeniesiemy się na chwilę do studia, do Aleksandra Dzięciołowskiego, Marka Plawgi, bo biegacze niedługo osiągną pierwszy kilometr z 5.
Tak, a potem jeszcze kilka kilometrów będą biegli. Natomiast podsumowań czas, chyba tak trzeba powiedzieć, bo trzeci dzień Mistrzostw Polski, ten ostatni, dobiega końca i powiedzmy tak, momenty były. Zapach budapesztańskiego medalu też poczuliśmy tutaj w Gorzowie. Co dla ciebie, co twoim zdaniem przez te 3 dni rywalizacji było najważniejszym wydarzeniem?
No, powrót Pawła Fajdka. Ja tak będę od razu to powiem, no bo do wielu wyników mogliśmy przywyknąć, wiele wyników było zgodnych z oczekiwaniami, więcej niestety wyników poniżej oczekiwań, a błysku, jeżeli szukaliśmy, no to Paweł Fajdek to, że wrócił i to szalenie ważne, bo w jego pogoni takiej ambitnej o szósty tytuł Mistrza Świata to jest taki jasny sygnał. On przez cały sezon raczej pokazywał, że nic z tego w tym roku nie będzie, a jednak tutaj, mimo że 76 metrów, to jeszcze niezadowolony, wiedział, że może być 78, 78, a powiedział, że będzie blisko 80.
78.
Przepraszam, to te 2 metry jeszcze wiedział, że już z treningu wynika, że można. I czekamy. Teraz ma spokojne jeszcze 3 tygodnie. Wyjechali z trenerem Szymonem Ziółkowskim do Spały i tam teraz cieszą się z tego, że wreszcie są zdrowi, bo bardzo dużo problemów trapiło Pawła Fajdka. I mogliśmy się o niego bardzo martwić, ale myślę, że do konkursu finałowego, gdzie pokazał, że forma rośnie, forma wraca i Paweł Fajdek jest z nami.
Rozmawiałem dzisiaj długo z Szymonem Ziółkowskim, wspomnianym przez ciebie trenerem Pawła Fajdka. I Szymon Ziółkowski mówi, Paweł jest niezwykle zawziętą osobą, jest niezwykle ambitną osobą. I on wam jeszcze udowodni, że jest najlepszym młociarzem świata. I on w Budapeszcie wygra po raz szósty z rzędu Mistrzostwa Świata. Wierzysz w to? Wojtek Nowicki, jego rywal z podwórka, jest bardzo w tym sezonie mocny, lider tabel, 82 metry. Wierzysz, że Paweł dokona tego, czego niewielu dokonało w historii?
Czy ja w to wierzę, czy nie wierzę? No słuchajcie, no jeżeli ktoś ma patent na wygrywanie Mistrzostw Świata i zrobił to pięciokrotnie, no to dlaczego nie miałby zrobić tego szósty raz, bo wie, jak to robić, wie, jak się sprawdzać w najważniejszych imprezach. I my możemy sobie tylko gdybać, ale to sam Paweł wie, gdzie jest, w którym miejscu jest. Szymon też doskonale musi zdawać sobie z tego sprawę, bo przecież jest twórcą jego formy. Więc no, jeżeli oni tak mówią, no to będziemy mieli bardzo fajną rywalizację. Znowu bratobójczą trochę, ale chyba w tym młocie akurat to lubimy, że zabezpieczamy sobie dwa medale. A jakie kolory? No myślę, z jednego i drugiego setu, pierwszy, drugi, drugi, pierwszy, bylibyśmy zadowoleni, ale chcielibyśmy, żeby jakiś Polak rzeczywiście wpisał się na kartę historii takimi zgłoskami dla nielicznych tylko zagwarantowanymi. No Sergiej Bubka, Paweł Fajdek, no to Hicham El Guerrouj, tak, to są wielkie nazwiska.
Hicham El Guerrouj.
Jeżeli ktoś jest mistrzem świata, no to musi szukać kolejnych wyzwań. Rekord świata, no być może sprzed dekady taki trochę o niepewnym jednak rodowodzie, może jest poza zasięgiem młociarzy w najbliższym czasie, ale wpisanie takiej historii jak wielokrotne zdobywanie, obronienie tego tytułu, to już jest coś wielkiego.
Tak, no myśląc o medalach, Musimy mówić coraz pewniej, coraz śmielej o Natalii Kaczmarek, bo oczywiście ten medal nie jest pewny. Nigdy medal w sporcie nie jest pewny, zwłaszcza w sprincie, zwłaszcza na 400 metrów, gdzie są trzy biegi, gdzie jest taka stawka. Ale Natalia, myślę sobie, w każdym biegu w tym roku, czy na 400, czy na 200, tak jak tutaj w Gorzowie, udowadnia sobie, że jest absolutnie w światowej czołówce, że jest gotowa na wielkie sukcesy indywidualne.
A ja znam trenera Marka Rożeja i wiem, że jego trening jest skuteczny w najważniejszych imprezach, czyli ta forma powinna i ma przejść na Mistrzostwa Świata w Budapeszcie. Tam będzie miała 3 biegi. No możemy zakładać, że w finale będzie spokojnie, jeżeli mama walczyć o medal. I ważne będzie, jak w tych biegach będzie zachowywała siły na kolejne rundy. Jak będzie walczyła też o dobre miejsca w tych biegach po to, żeby mieć lepsze tory w kolejnych, żeby nie być losowanym gdzieś ze skrajnego toru i utrudnić sobie walkę o medal. No bo to jest impreza turniejowa, to jest coś innego niż wygrywanie meetingu, co zwykle było domeną jej rywalek. W tym roku to ona kasuje wszystkie przeciwniczki i wygrywa, ale to jest impreza od zera, od nowa. To, co Natalia osiągnęła w tym sezonie, to jest zbudowanie solidnej podstawy mentalnej, takiej, że ona wie, że tak właściwie jest w stanie wygrać z każdą. I to jest taki zasób, który powinna wykorzystać i wierzę, że z tym się właśnie uda.
Tak, i niech tak będzie. Wiemy też po tych Mistrzostwach Polski, że cały czas mamy bardzo szybką Ewę Swobodę, bo mimo trudnych warunków bardzo dobry wynik. Wiemy, że będziemy mieli na Mistrzostwach Świata bardzo szybką Piję Skrzyszowską. Dla obu tych naszych sprinterek, jednej płotkarki, jednej niepłotkarki, awans do finału to już będzie bardzo duży sukces na Mistrzostwach Świata. Ale chciałbym, żebyśmy powiedzieli też o tej, która błysnęła tutaj i to niedawno, dzisiaj, ta, która niedawno siedziała na miejscu, w którym ty siedzisz teraz, czyli o Nikoli Chorowskiej, dlatego że to 6,61 w trudnych warunkach, u siebie w domu, pokazuje gigantyczny potencjał.
Tak jest.
I ona mówi 7 metrów, może w Paryżu. No to są skoki, które już pozwalają wejść w bardzo ścisłą stawkę, czołówkę światową po prostu.
No, biorąc pod uwagę też przekrój wiekowy tych, które dominują na świecie w skoku w dal, to Nikola ma jeszcze czas, a już pokazuje i daje jasny sygnał, że ten potencjał rzeczywiście jest. Ona ma radość z tego skakania, ona ma na razie spełniać jakieś swoje takie bardzo małe ambicje. Dobrze, że mówi i myśli o tych ważnych rzeczach, ale też musi się wykazywać cierpliwością, no bo ta forma na 7 metrów, a tyle musiałaby skakać, żeby tam mieć medal, ma dopiero przychodzić. Już wiemy od informacji od trenera i od Nikoli, że skoki około 6,80 są już możliwe. Sama mówiła, co trzeba poprawić, czyli ona nie musi, świadoma jest tak, ona nie musi już teraz zwiększać objętościowo treningu, nie musi zwiększać obciążeń, ona musi poprawić parę elementów technicznych, tak jak powiedziała, wysokość odbicia i lądowanie, czyli to, żeby tym nogami nie skracać sobie tej odległości.
Świadoma.
Mieliśmy kiedyś sytuację z Warkoczem, który <laughs> pozbywał nas złotego medalu, więc tutaj ona już też wie, że każdy centymetr jest ważny, a stawka I rywalki, no to no wymuszą skakanie około 7 metra, żeby ten medale zdobywać. Natomiast między 6,80 a 7 metrów tam będzie zwykle 8 rywalek, więc pomiędzy byciem na szczycie a byciem w niebycie tam jest naprawdę bardzo mały margines.
No Polki w finale olimpijskim w skoku w dal dawno nie mieliśmy.
Nie mieliśmy, tak.
Liczymy, że będziemy mieli, bo
I też nie mieliśmy bardzo długo talentu, do którego moglibyśmy się tą właśnie kalką porównywać.
tak, młoda, zdolna i świadoma. Nikola Horowska, o niej mówiliśmy przed chwilą. Cóż, szanowni państwo, podsumowanie kończymy tym, że do Budapesztu pojedzie około 60 osób. Nie wiemy dokładnie, bo to jeszcze kwestia kilku dni, jak ten skład powstanie. Na 60 medali szans nie mamy. Na 2-3 szanse mamy i na nie bardzo liczymy. A może jakby pojechała Nikola Horowska i już w te 7 skoczyła w Budapeszcie, to by była piękna historia. Wracamy na 5000 metrów, bo tam panowie też o Budapeszt walczą.
Walczą jak nie wiem co. Teraz Mateusz Gos troszkę się obejrzał, żeby ktoś dał zmianę. Może Wiącek, może Megier. Żywko jest w tej czołówce. Tempo w biegu męskim na 5000 metrów żwawe. Piątka została. Tę piątkę zamyka Marcin Biskup w tej jaskrawej koszulce. Pierwszy kilometr 2,47, drugi kolejne 2,47, trzeci 2,50. Biegną mniej więcej na rezultat w okolicach 14 minut. Powiedzmy, że przyzwoite. Oczywiście zdarzały się w czasie Mistrzostw Polski szybsze biegi. No Jerzy Kowal kiedyś przebiegł 5 kilometrów w czasie Mistrzostw Polski w 13:36,5. Miał wtedy nie byle jakiego zresztą rywala, bo Ryszarda Kopijasza. To była między nimi rywalizacja straszliwa te ponad 40 lat temu. Trzy okrążenia pozostały do końca. 10:41,62. Tyle po 4 kilometrach. To w takim tempie przebiegli. Ktoś do tej piątki usiłuje się jeszcze podpiąć na szóstego. <laughs> Ten zawodnik w czarnej, w ciemnym stroju. To jest Groberski, o ile dobrze widzę. Michał Groberski, Barnim Goleniów, rekord życiowy 14:41, więc sporo sił mu zostało, bo to na pewno jest dużo lepszy wynik od jego rekordu życiowego. Mateusz Gos wykonuje nieprawdopodobną pracę. Megier, Wiącek, Żywko i Biskup. Taka jest ta pierwsza piątka.
Mamy tam przeszkodowca, mamy też zawodnika, który świetnie sobie radzi na średnich dystansach. Mam na myśli oczywiście Szymona Żywko. Jest, tak jak mówiłeś, Marcin Biskup, to zawodnik z Zawiszy Bydgoszcz. Jest Aleksander Wiącek. No, ciekaw jestem tego finiszu. Nikt pewnie teraz nie chce zaryzykować. Wykonuje tą pracę, solidną pracę Goss, no ale pamiętamy go z Chorzowa. On ciężko pracował, biegł przez pewien czas sam i pomimo tego nie zwalniał, trzymał dobrą dla nas wówczas pozycję. Te ostatnie pewnie 500 metrów to będzie takie rozstrzygnięcie. Za moment to się stanie. Już mamy ich na tej przeciwległej prostej, tam 650 metrów w tym momencie do mety. Goss tak jakby przyspieszał. Megier, przeszkodowiec, przecież on też potrafi zerwać. No i Biskup zamyka tę stawkę. Żywko ma na pewno spore możliwości szybkościowe, ale na pewno teraz nie powinien tego wykorzystywać. To tak jest, musi wytrzymać.
On musi czekać do końca, on musi być cierpliwy, a z kolei jego rywale muszą zaryzykować dłuższy finisz. Prosta i rozpocznie się ostatnie okrążenie, ostatnie 500 metrów tej rywalizacji. Niesamowity jest ten 21-letni Mateusz Goss, bezkompromisowy, nie ogląda się i teraz jakby jeszcze dodał gazu. To będzie wynik poniżej 14, mam wrażenie. Zobaczymy, jakie będą finiszowe metry. A zatem Mateusz Goss na pierwszym miejscu, a na drugiej pozycji Aleksander Wiącek, ten na pomarańczowo. A potem jest lider tegorocznych tabel w Polsce, czyli Żywko.
Żywko.
I Megier w tej chwili przeskakuje, ale Goss fantastycznie. Goss ma już przewagę. Widać, że to jest zawodnik jakby o innej wyobraźni biegacza, że on ma wyobraźnię taką, chce być naprawdę wybitnym długodystansowcem. Niespełna 200 metrów do mety. RLT Optima Radom może być z niego dumna. 13:52,61 to jest jego tegoroczny rekord życiowy, a on już jest na ostatniej prostej.
Ale finiszuje Biskup w tempie ekspresowym.
Pięknie, pięknie, Biskup też bardzo blisko, żółta koszulka, ale Goss się obroni i to będzie 13:54, a Biskup drugi, a na trzecim miejscu Megier chyba, jeśli dobrze widzę. Tak jest, Megier z brązowym medalem, Wiącek czwarty.
Goss idealnie, no ale tego żeśmy się po nim spodziewali. Marcin Biskup schowany cały czas na piątej pozycji. Gdzieś tam nawet nie było go widać momentami.
Gdyby nie ta jaskrawa koszulka.
Gdyby nie ta jaskrawa koszulka.